Bycie na cichu, po cichu na chwilę. Mam taki dobry góralski kawał. Wraca po weselu pijany baca z baranem do chałupy, nie? I wracają do chałupy, patrzą się, w rowie leży dziewica. A co dziewica? No baba tako rozwalona, nie? No, nie zyło, nie? Ale baca tam podchodzi do niej, tylko ją w kolano, baba nic. Przysłuchuje się, dycho. Dycho, nie dycho, zyło, nie zyło, portki w dół i jazda, nie? I wyłonacują tam. A się nie opierała strasznie. No i patrzy się na tego swojego barana, a ty byś też chciał? A baran. <laughs> Be. To dawaj, bracie, nie będę się patrzył, nie? No i baca też, nie baca, i no baran se zrobił też to samo, co miał zrobić. No idą ku chałupie, no i baca se tak myśli, krótki śpic, no. Raz się nie obudziła, może drugi raz się też nie obudzi. Wracamy się, a baran. <laughs> I wracają się tam ku tej babie, baba jak rozwalono była, tak jest dalej. No i ten baca zaś podchodzi do niej, tylko ją w kolano, baba nic. Przysłuchuje się, dycho. No to jak dycho, nie dycho, zyło, nie zyło, no to portki w dół i jazda. No i zaś drugi raz zrobił, co miał zrobić. Patrzy się na tego swojego barana i... A ty byś też chciał drugi raz? A baran... <laughs> No to dawaj, braci. No i idą ku chałupie, każdy zrobił, co miał zrobić, idą ku chałupie. I baca sobie tak myśli, no jasny gwint, raz się nie obudziła, a drugi raz się nie obudziła, a może trzeci raz się też nie obudzi. Wracamy się. <laughs> I wracają się tam ku tej babie, no i ta sama śpiewka. Więc podchodzi do niej, tylko ją w kolano, ale tym razem się baba przebudziła. Zaczyna się przeciągać i mówi tak: um, ty spierdalaj, dawaj tego w kożuchu. Na zdrowie i za chwilę wracam do was z zabawą dla pań.